Witam Was wiosennie. Dziś dla Was jedna zupa, trzy sposoby. Zadowolimy fanów mięsa, zadowolimy wegetarian i przede wszystkim kochanych wegan. Wiecie, na co czekam? Nie? Na subskrypcję. Naciśnijcie tam w dole. To dla nas wiele znaczy. Zrobiliście to? No, no to zaczynamy gotowanie. Rozgrzewamy dno rondla po to, aby trafiła tam oliwa, bo na niej obsmażę drobno posiekaną szalotkę. Ja już czuję te zapachy w kuchni, wy też poczujecie, jeżeli przygotujecie tą zupę. Cebulę przez chwilę smażę, ale do towarzystwa dodam liść laurowy. Pod wpływem ciepła uwolni on swoje aromaty. I w tym czasie przygotuję kolejny składnik, jakim będzie szalotka. Również ją drobno posiekam. Nie musi być bardzo dokładnie, bo i tak całą zupę zmiksuję. Pamiętajcie, w kuchni nie może się nic zmarnować, więc te małe cebulki również siekam i dodaję do garnka. Najważniejszym składnikiem mojej zupy będą szparagi. No tak, one. I teraz słuchajcie. Szparagi przechowujemy tak jak kwiaty. W dzbanku z wodą, miseczce z wodą. To samo dotyczy marchewki i rzodkiewki. Wtedy gwarantuję Wam, że te warzywa będą długo świeże i jędrne. Wybieramy szparagi o jednolitym kolorze, gładkie, jędrne. Wow! W tym miejscu wiemy, że szparagi są dobre. W myśl zasady zero waste nie wyrzucamy tych zbutwiałych końców, tylko wykorzystujemy je do wywaru, do zupy. Cały czas kontroluję, co się tutaj dzieje. Dodaję szpinak. Czekam, aż zwiędnie. I zabieram się za przyjemne oprawianie szparagów. W przeciwieństwie do białych szparagów, zielonych nie musicie obierać. Prawdziwym luksusem za to są fioletowe szparagi. Dlaczego? Ponieważ zbieramy je na samym początku wzrostu, kiedy jeszcze nie tknęło ich światło. Światło powoduje, że szparagi nabierają zielonego koloru. Wystarczy, że szparagi drobno pokroję i dodam do wszystkich moich składników. Teraz całość zamieszam. Niech wszystko się jeszcze przesmaży przez trzy cztery minuty. Przypominam Wam, że całą dokładną listę składników zawsze znajdziecie w opisie każdego filmu. Jeżeli nie lubicie szpinaku, możecie zastąpić go na przykład liśćmi kapusty, możecie go zastąpić jarmużem. Czary mary, pora na bulion warzywny. Jeżeli chcecie przygotować taki ekspresowy, robiłam przepis na kostkę warzywną. To zdecydowanie ułatwi Wam gotowanie. Teraz czekam około piętnastu minut, aż całość zmięknie, a zupa się zagotuje. Potem będziemy... Poczekajcie, poczekajcie, zobaczycie, co się będzie dalej działo. Kiedy moja zielona zupa nabiera ciepła, ja przygotuję słomę. Hmm, ale to brzmi.
No zostańcie tutaj do końca, to będziecie wszystko wiedzieć. Co ja tutaj dla Was przygotowałam? Mam tutaj cienko, bardzo cienko, zobaczcie, pokrojone ziemniaki. Specjalna odmiana do pieczenia. Ważne, abyście zwracali uwagę na to, jakie ziemniaki do czego są przeznaczone. Na ryneczku Lidla znajdziecie naprawdę mnóstwo odmian i typów kulinarnych. Teraz wystarczy, że moje ziemniaki skropię tylko oliwą. Całość wymieszam delikatnie i włożę do piekarnika nastawionego na temperaturę dwustu stopni. I tam będą około dziesięciu minut. Pora na moją zupę. Wow! Szaleje dziewczyna. Ostatnim elementem, no może nie do końca, jest zmiksowanie jej na gładki, aksamitny krem. Pamiętajcie, aby wow, usunąć listek laurowy. On już teraz nie jest potrzebny. Kiedy moja zupa jest już zmiksowana na prawie gładki krem, wypada ją doprawić. Więc dodaję soli, pieprzu, gałki muszkatołowej i skórki z cytryny oraz odrobinę jej soku. I na sam koniec dodam jeszcze, uwaga, śmietanę wegańską. Nie bójcie się, dodając śmietany wegańskiej, że poczujecie smak kokosa. Ta śmietana jest zupełnie neutralna i nie przemyca tego smaku. Jeżeli ktoś jest bardzo, bardzo głodny, już teraz może delektować się tą zupą. Jednak jeżeli ktoś chce uzyskać naprawdę aksamitność level premium, wystarczy, że taką zupę przeleje przez sito. I to jest moja pożądana konsystencja zupy. Teraz pora na słomę. Jeżeli nie macie czasu i nie chcecie włączać piekarnika, wystarczy, że usmażycie to na głębokim tłuszczu. Ale pieczone nie ma sobie równych. No dobra. W tym momencie odsyłam Was do naszej playlisty z wyjątkowymi zupami. Teraz zabieram się za moje dodatki. Zostańcie do końca, bo musicie zobaczyć te trzy sposoby na jedną zupę. Moją pietruszkę bardzo drobno siekam. Pietruszkę połączę ze słomą. Z powodzeniem ziemniaki możecie zastąpić marchewką lub pietruszką. Odrobina soli i całość delikatnie wymieszam dłońmi. Zaczynamy. Zaczniemy od propozycji dla fanów mięsa. Tutaj dodatkiem może być fantastycznie podpieczony boczek, ale jeżeli nie macie czasu, bierzecie długo dojrzewającą szynkę I zawijacie w paluszek grissini. A teraz coś dla wegetarian. Twaróg wędzony. Jeżeli ktoś go nie próbował, to musi to nadrobić. Ten ser jest genialny. Wędzony zapach dymu przeniknie do zupy i sprawi, że ta zupa będzie naprawdę czymś zupełnie nowym i wyjątkowym. Żeby ta zupa nie była nudna, towarzyszyć jej będą pikantne, ostre kiełki rzodkiewki. A teraz pora na was, moi kochani weganie. Obiecałam, że dla was jak zwykle będzie równie wyjątkowo, więc zacznijmy od wegańskiej śmietany. I teraz to, na co na pewno wegetarianie i mięsożercy czekają, czyli słoma. Kto jej nie lubi? Ankieta. To jest to, co lubię, bo tylko wtedy wiem, czy to, co robimy, ma sens i w którym kierunku mamy iść. Odpowiedzcie, która zupa z zielonych szparagów najbardziej Wam odpowiada? Ta dla wegan, wegetarian czy dla fanów mięsa? Teraz już uciekam, bo mam co robić. Pa!